Skóra w okolicy dekoltu. No właśnie, skóra w okolicy dekoltu bardzo szybko się starzeje, bardzo często zdradza nasz wiek. I ostatnio dostałam od Ciebie bardzo sporo zapytań na temat, no właśnie, co z tą skórą na naszym dekolcie. Dlatego dziś odpowiem na te pytania i podpowiem Ci, jak pozbyć się zmarszczek na dekolcie, jak zadbać o to, żeby ta skóra tutaj dłużej pozostawała młoda. Podzielę się z Tobą takimi rozwiązaniami, o których jeszcze być może nie słyszałaś, no ale oczywiście zanim do nich przejdę, musimy sobie porozmawiać rzeczowo, konkretnie i zacząć oczywiście od podstaw, tak jak zawsze. Dlatego w pierwszej kolejności przypomnę Ci, że to oczywiście nie jest porada lekarska. Jeżeli masz problemy ze zdrowiem bądź wątpliwości co do jego stanu, musisz koniecznie udać się do lekarza. A skoro to rozumiem, że już wiesz, możemy w związku z tym zaczynać i przejść do naszego tematu. I jak już Ci wspomniałam wcześniej, oczywiście zaczniemy od podstaw. Być może zauważyłaś, ale nasza skóra w okolicy dekoltu często zostaje przez nas zaniedbana. Skupiamy się tutaj na twarzy, zawsze dbamy o twarz, a tutaj gdzieś po prostu zapominamy o tych sferach, a potem, no właśnie, co się dzieje potem, to być może sama już tego doświadczyłaś, a jeżeli nie, to powiem Ci dzisiaj, jak temu przeciwdziałać. W związku z tym przede wszystkim powiem Ci, że rzeczywiście można skorzystać z zabiegów medycyny estetycznej, ale mamy mnóstwo domowych, być może nieodkrytych przez Ciebie jeszcze sposobów, które zdecydowanie Ci pomogą pozbyć się problemu, no i oczywiście działać prewencyjnie, bo o tym również i przede wszystkim jest to nagranie. Dlatego zanim jeszcze do tego przejdę, jak już powiedziałam, podstawy, podstawy, jeszcze raz podstawy. No i naszą podstawą tutaj jest oczywiście balsam do ciała i nie zapominaj żel pod prysznic, czyli wszystko to, co nakładasz rzeczywiście na ciało. I teraz tak, ja się być może powtórzę z poprzednich nagrań, ale być może tak bardzo skupiasz się na twarzy, że nie przyszło Ci to do głowy. W związku z tym, jeżeli masz żel pod prysznic, sprawdź jego skład, bo jeżeli w tym składzie pojawia się SLS, tutaj Ci napiszę na pasku, jeżeli w tym składzie pojawia się alkohol, alkohol denat i tutaj nawet często do mnie piszecie, no tak, ale to jest wege, czy tam bio, organiczne, nieważne, sprawdź skład, no to niestety. Jeżeli chodzi o SLS, alkohol denat, no to oczywiście, że mamy do czynienia z wysuszeniem skóry, oczywiście ja już omówiłam Ci wielokrotnie o barierze hydrolipidowej, jeżeli nie pamiętasz, ten film się gdzieś tutaj wyświetli, no i oczywiście będzie przyspieszało to starzenie się tej skóry, tutaj w szczególności w okolicy dekoltu, gdzie ta skóra, o czym zaraz jeszcze powiem, jest bardzo wrażliwa. Wracając do tematu, popatrz na swój właśnie żel i balsam. Teraz tak, wracając do balsamu, no właśnie, tak jak w balsamie, no oczywiście też popatrz, czy jest ten alkohol, alkohol denat, nie pojawi się zazwyczaj SLS, ale stop, być może pojawiają się mocne silikony, Także tutaj zwróć uwagę na to, ponieważ będziesz miała efekt sztucznego wygładzenia, a no niestety nie będzie tam żadnego efektu, ponieważ będzie to tylko taki zwany oblepiacz. Druga rzecz to jest parafina. Oczywiście wielu producentów dokłada do balsamów parafinę czy pochodną parafiny. Ja nie mówię, że to jest składnik niebezpieczny, nie jest, ale po prostu tworzy on warstwę okluzyjną na skórze. Oczywiście jest to po to, żeby zatrzymać wilgoć, no ale tą wilgoć, żeby zatrzymać, najpierw trzeba tam dostarczyć. Także ja się absolutnie nie podpisuję pod żadnymi balsamami, które zawierają parafinę i tutaj, jeżeli chodzi właśnie w ogóle o nasze ciało, tutaj okolice dekoltu, zwróć uwagę na to, czego używasz. Oczywiście być może zwróciłaś uwagę często, jak mamy jakieś sera, na przykład chociażby z peptydami, no wszystko jedno jakie serum, często piszę nałóż na twarz w okolicy szyi i dekoltu. I to nie jest napisane przez przypadek, ponieważ jest to bardzo ważne, więc tutaj jeżeli na przykład widziałaś jakieś moje nagrania na temat serum z peptydami, również tutaj można, czy na przykład kwas hialuronowy niskocząsteczkowy. No dobrze, ale skoro to są takie podstawy podstaw i mamy to już za sobą, to oczywiście trzeba przejść do rozwiązań. Wspomniałam również, że skóra w okolicy dekoltu jest bardziej wrażliwa i jest to również spowodowane tym, że jest tam mała ilość naszej tkanki podskórnej, co oczywiście możesz zobaczyć, bo mamy taki efekt troszkę, jakby to nazwać, prześwitujących kości. No właśnie, ale w związku z tym również nasza skóra na naszym dekolcie jest też narażona na czynniki zewnętrzne. Mam tutaj na myśli to, że tak jak twarz, że tak powiem, mamy na wierzchu cały rok, no niekoniecznie dekolt. Dlatego też tutaj bardzo ważne jest to, żeby, tak jak już przed chwilą wspomniałam, zadbać tutaj o to kosmetykami. Ale tutaj mamy jeszcze kilka innych ważnych rzeczy, o których chciałabym wspomnieć. I tutaj zwrócę się w kierunku bielizny, ponieważ często nosimy tutaj biustonosze z push-upem, no i oczywiście ta skóra zaczyna się marszczyć, jak te piersi są gdzieś tam podniesione. To jest numer 1. Pytałaś mnie również o taping twarzy, czy tutaj gdzieś można coś tejpować przy dekolcie. No niestety, ale tutaj Cię zawiodę, jeżeli chodzi o tejpy, ponieważ tejpy tutaj niewiele Ci pomogą, ale poczekaj, bo mam dla Ciebie inne rozwiązania, z którego będziesz zadowolona, to Ci mogę gwarantować. No i właśnie, jeżeli w ogóle chodzi o taping, o czym ja przed chwilą powiedziałam, jeżeli nie miałaś styczności wcześniej z tapingiem, to udaj się na www.zawszemloda.com, gdzie możesz pobrać mój kurs tapingu twarzy, moje dwa autorskie kursy tapingu twarzy są tam dostępne. No i oczywiście, jeżeli nigdy wcześniej nie słyszałaś o tapingu twarzy, znajduje się tam również darmowa lekcja, z której możesz skorzystać już teraz, także ściągnij swoją lekcję startową Spróbuj, wypróbuj, raz spróbujesz, gwarantuję Ci, że nie przestaniesz. Oczywiście kursy, po co one są? Działanie prewencyjnie przeciwzmarszczkowe, wygładzenie zmarszczek. Pracujemy nad pięknym owalem twarzy, pozbywamy się kurzych łapek, podwójnego podbródka. No i oczywiście kursy nie składają się jedynie z tapingu, tam również pojawiają się masaże, które są absolutnym takim must have przed każdym tejpowaniem, ale dziewczyny, które robią kursy, oczywiście o tym wiedzą, także zapraszam Cię na www.zawszemloda.com. A my przechodzimy dalej. No właśnie, tak jak już wspomniałam o tym, że tejpy nie dadzą sobie tutaj rady z dekoltem, ale mamy kilka innych rozwiązań. Przede wszystkim podstawą jest nasza, uwaga, postawa, bo jeżeli cały dzień siedzimy tak, o, zobacz, co tutaj się dzieje, garbimy się, no i tutaj oczywiście jak ma tutaj nie być źle? No <laughs> będzie źle, bo przy takiej postawie no to za wiele tutaj nie zdziałasz. Nasza postawa jest naszą podstawą i tutaj udaj się koniecznie i zobacz moje darmowe nagranie na temat ćwiczeń postawy, które odmienią Twoje życie w rzeczy samej. Ono się gdzieś tutaj zaraz wyświetli. Koniecznie tam zajrzyj, żeby dowiedzieć się więcej i zobaczyć, jak możesz na tle życia codziennego popracować nad swoją postawą. Kolejna rzecz to jest oczywiście wygodna bielizna, dobrze dobrany biustonosz, ale o tym już tak napomknęłam. No i przechodzimy do rozwiązania numer 3 i tutaj uwaga, to jeszcze nie jest jakby taki hit tego nagrania, do niego zaraz przejdziemy, ale rozwiązanie numer 3 jest równie ważne. Chodzi o to, że często być może śpisz na boku i jeżeli widziałaś moje nagranie na temat zmarszczek sennych tutaj na twarzy, to wiesz, co się dzieje podczas spania na boku, to nagranie gdzieś się tutaj wyświetli i ja osobiście korzystam z poduszki Sleep and Glow, o której również Ci mówiłam, ja ją podlinkuję pod filmem i masz na nią dodatkowy kod, ale tutaj poduszka oczywiście na biust Ci nie zadziała, no nie będę Ci mówić takich rzeczy, w związku z tym jest taka specjalna poduszka, jeżeli śpisz na boku, którą umieszczasz tutaj w okolicach piersi i ona Ci podtrzymuje tutaj wszystko, w związku z tym nie tworzą się tutaj te zmarszczki pionowe podczas snu. W szczególności to jest ważne dla pań z większym biustem i radzę w coś takiego zainwestować. Teraz tak, oczywiście możecie to sobie kupić na stronie Sleep and Glow, ale ja widziałam takie zamienniki tańsze, ja je podlinkuję na Amazonie, także jeżeli sobie chcesz tak cenowo lepiej na tym wyjść, to ja tutaj te linki zamieszczę i dla mnie to jest taki must have, no bo w taką poduszkę to nie inwestujesz raz w miesiącu, tylko raz na nie wiem ile lat, no i tam Ci wszystko będzie trzymać, więc tutaj masz już działanie prewencyjne, przeciwzmarszczkowe. Kolejną rzeczą, którą chciałabym powiedzieć, o której chciałabym powiedzieć, przepraszam, to jest roller igłowy, ale uwaga, nie mylić z derma rollerem, ponieważ nie jest to to samo, tutaj nie będzie żadnego nakłuwania twarzy, to są po prostu takie Innymi słowy taki masażer. I tutaj tak intuicyjnie można sobie właśnie z tymi pionowymi zmarszczkami radzić. Tutaj to już nie jest tak, jak na przykład przy kursie Ci dokładnie pokazywałam, jak wykonać masaż rollerem na twarzy. Tak tutaj możesz to wykonać intuicyjnie, nie potrzeba mi, że tak powiem, Ci prezentować tego. Także tutaj ja też taki roller postaram się dla Ciebie znaleźć i go podlinkować. No i posłuchaj, przechodzimy do rozwiązania, które jest dla mnie hitem, które poleciłam kilku osobom ode mnie z rodziny, które z niego korzystają i są zachwycone. I to nie jest znowu żadne nagranie jakieś tam, nie wiem, sponsorowane czy coś. I najlepsze rozwiązanie, bo takich, że tak powiem, specyfików, gadżetów jest mnóstwo, więc ten, który sobie wybierzesz, to już jest Twoja sprawa, natomiast ja Ci powiem, który jest sprawdzony. To jest z niemieckiej firmy Wonder Straps. I ja ten produkt znowu podlinkuję. Zdaje się, że znów najtaniej jest na Amazonie, ale jeszcze muszę się przekonać, ja Ci ten produkt podlinkuję. No i właśnie, to się nazywa Silicone Pad i to jest taki właśnie taka płachta silikonowa, to jest wielorazowego użytku, którą tutaj sobie na dekolt najlepiej na noc położysz i rzeczywiście tutaj te zmarszczki będą się spłycać, wygładzać. Oczywiście jest to taki efekt, że musisz to robić oczywiście nie sporadycznie, tylko musisz być konsekwentna w swoich działaniach, czyli to samo co z tapingiem twarzy, to samo co z jakimikolwiek zabiegami medycyny estetycznej, no musisz do tego wracać, musisz to robić regularnie, co oczywiście rozumiesz, jeżeli tutaj jesteś ze mną na kanale, bo to jest tak samo jak z pielęgnacją, czy z czymkolwiek, co chcemy w życiu osiągnąć. Także tutaj bardzo serdecznie Ci to rozwiązanie polecę. No i teraz tak, to nie jest, że albo, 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 tylko jeżeli masz tutaj problemy z dekoltem, to ja bym Ci proponowała zająć się tą sferą, to Ci nie zajmie więcej niż 6 minut dziennie, 7 i głowy roller, poduszka między biust na noc, no i oczywiście silikonowy pad. Jeżeli na przykład pracujesz z domu, też fajnie jak sobie taki pad umieścisz i tutaj sobie możesz coś robić, prawda? No i wiadomo, o co chodzi. Także takie są moje rozwiązania na przepiękny dekolt, na pozbycie się problemu, na pozbycie się zmarszczek pionowych, w szczególności z dekoltu, który tutaj właśnie towarzyszą paniom, ale jeszcze nie skończyłam. Bardzo ważna rzecz, o czym wspomniałam wcześniej przy czynnikach zewnętrznych, latem w szczególności, drogie panie, SPF 50. I tutaj bez dwóch zdań. Oczywiście promienie słoneczne i tak dalej, wszystko wiesz już na ten temat, na kanale było tyle razy, więc nie chcę przedłużać, ale SPF musi się pojawić, jeżeli dekolt mamy odkryty latem. Także tutaj Cię pozostawię w tym temacie. Właśnie z tymi informacjami. Myślę, że jest to może dla niektórych z Was nowe odkrycia, nowe informacje, więc jeżeli to nagranie Ci pomogło, to koniecznie bardzo Cię proszę, zostaw mi serce w komentarzu, jeżeli moje wskazówki Ci się przydają. A tymczasem ja Cię zapraszam na www.zawszemloda.com. Nie zapomnij pobrać darmowej lekcji. No i oczywiście zobaczymy się na moim Instagramie. Do zobaczenia, cześć!